1 sierpnia 1944 roku wybuchło Powstanie Warszawskie. Największy taki zryw niepodległościowy na świecie. Żołnierze Armii Krajowej i cywile przez 63 dni walczyli z niemieckim okupantem. 63 dni chwały. Specjalnie w 80. rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. Godzina W, dzień po dniu, tylko w Polonia FM. Czyta dla Was Karol Kamil Peruta. 26 września. Zgodnie z rozkazem podpułkownika Józefa Rokickiego, pseudonim Karol, około godziny 4 rano rozpoczyna się ewakuacja kanałami oddziałów powstańczych z Mokotowa do Śródmieścia. Niemcy pietrzą w kanałach wodę, przez włazy wrzucają granaty, chemikalia i worki z piaskiem. Mokotów jest nadal celem nieustannych, zmasowanych ataków nieprzyjaciela. Po codziennych krwawych walkach Niemcy spychają załogę Mokotowa na niewielki obszar, ograniczony ulicami Różaną, Kazimierzowską, Ursynowską i Puławską. Generał Antoni Chruściel, pseudonim Monter, kieruje do podpułkownika pseudonim Karol depeszę nakazującą dalszą obronę dzielnicy. Rozkazy nie docierają na czas. Podpułkownik pseudonim Karol wraz ze sztabem przechodzi kanałami do Śródmieścia. Dowództwo niemieckie występuje z propozycją rokowań kapitulacyjnych. Spotkanie z Niemcami ma miejsce w Śródmieściu, na ulicy Łódzkiej. Cześć i chwała bohaterom. Z karty kalendarza Muzeum Powstania Warszawskiego czytał Karol Kamil Peruta dla Polonia FM.